Bądź pozdrowiona, święta Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza. Witam Was, siostry i bracia, w Chrystusie Panu. Drogie siostry i drodzy bracia, wspominajmy maryjne objawienia z Fatimy i zwracajmy się do Matki Bożej o szczególne łaski dla nas. Matko Boża, oddajemy się Twojej opiece i modlimy się o odnowę moralną naszej Ojczyzny i całej naszej ziemskiej ludzkości. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża Fatimska, Matko Chrystusowa i Matko ludzi, zginamy przed Tobą kolana, tak jak Łucja, Hiacynta i Franciszek. Podnosimy swój wzrok w Twoją stronę, by dostrzec Twoje dobre oczy, oczy przychylne każdemu, oczy pełne miłości i wyrozumienia, ale też oczy pełne trwogi i lęku. Matko Boża, pełna łaski, zaglądaj do naszych oczu zasmuconych grzechem, oczu ziejących nieraz brakiem miłości do drugiego człowieka. Tyle razy pomagałaś nam w różnych trudnych sytuacjach, rodzinnych i osobistych. W chwilach wielkich zagrożeń uprosiłaś ratunek dla Kościoła i naszej Ojczyzny. Od Ciebie wielokrotnie odchodziliśmy pojednani z Twoim Synem, a naszym Zbawicielem. Dzisiaj znów prosimy Cię o szczególne łaski. Wierzymy, że nie odejdziemy stąd, nie zostawszy przez Ciebie wysłuchani. Nie odejdziemy bez Twojego ciepłego spojrzenia. Poprzez Ciebie, Matko Boża, prosimy Jezusa, Twojego Syna, w swojej łaskawości niech nas wysłucha, niech uwolni od grzechu, niech przymnoży nam wiary, nadziei i miłości. Matko Jezusa, Matko z Fatimy, ucieczko grzeszników, Matko pokoju, nasza Matko, wstawiaj się za nami. Amen.
Niech Przenajświętsza Maryja czuwa codziennie nad Tobą, a Jezus niech na zawsze zamieszka w Twoim sercu. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy.